Wiadomości kropka com. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie w plenerze, ale będziemy też w środku, co będzie widać w tym materiale. Ten pan to Andrzej Krukowski. Myślę, że specjalnie tego wspaniałego aktora przedstawiać nie trzeba. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam cię serdecznie, Pawle, witam państwa serdecznie, pozdrawiam.
Nie dość, że TEATR NASZ, to jeszcze szef Kongresu Teatrów Polskich. A byłem akurat na tym kongresie, ale nie o kongresie będziemy rozmawiać, tylko generalnie o tej sytuacji pandemicznej i o tym, jak to wam było i jak to teraz próbujecie się otrząsnąć, no i powolutku wracać do rzeczywistości.
Spodziewałem się, że będziemy o ten temat rozmawiać, jak wszyscy, więc w tych okolicznościach e, przyrody, jaka w tej chwili ma miejsce, dajemy sobie radę. Ja ci muszę powiedzieć, że mm, puściliśmy premierę Szefera, scenariusz dla czterech aktorów, bardzo proroczego przedstawienia wydawałoby się, dlatego że była tam mowa o maskach i że wzrasta ilość przestępstw w narodzie zamaskowanym, a jako program dawaliśmy papier toaletowy z naszym programem wciśnięty w rolkę. I potem tak sobie pomyślałem, że ludzie po prostu nie reagowali na ten papier. Zaraz potem zabrakło tego papieru. A już od początku marca, zaraz jak tylko wybuchła pandemia, ruszyliśmy z nowym projektem i to jest teatr mm, nasz, z projektem Dyskretny urok rodziny, czyli Zemsta Aleksandra Fredry, według e, adaptacji, powiedziałbym, scenicznej e, Ryszarda Gajewskiego. I wtedy, kiedy następuje praca e, analityczna projektu, sztuki, mieliśmy okazję, żeby sobie spotykać się na tak zwanych Zoomach, jak to się mówi, na tych różnych portalach, nośnikach i tak dalej. Skończył się ten etap. Jesteśmy szczęściarzami, bo teraz już mamy próby sytuacyjne i przygotowujemy dla naszego mm, kochanego Chicago i nie tylko, bo mamy parę innych projektów wyjazdowych z tym przedstawieniem. Mm, Przygotowujemy Zemstę. Klasyka. Inne projekty na razie nie wchodzą w grę, bo myślę, że są zbyt jakby, no powiedziałbym, trudne do strawienia. A Zemsta wiadomo, szesnastowieczny utwór Aleksandra Fredry, pięknym wierszem podany, klasyczny ośmiozgłoskowiec. Także cały czas do przodu, Pawle, cały czas do przodu. My się nigdy nie poddajemy.
I bardzo dobrze, ale to też ten czas pokazał, że, no, że musiałeś też nauczyć się nowych rzeczy, rzeczy, które tak troszeczkę spychałeś, bo twierdziłeś, że niech tymi rzeczami zajmują się młodzi. Pomyślałeś kiedyś, że będziesz przeprowadzał próby na jakimś Zoomie, albo w internecie, albo że będziesz gdzieś nagrywać w jakichś takich kameralnych bardzo okolicznościach, że nie będziesz mógł występować na scenie?
Paweł, nienawidzę tego. Ja nie wiem, jak aktorzy i wszyscy ci, którzy nagle zamknięci, Mogli wyrażać się poprzez, poprzez tego typu jakby nośniki, Zoom, nagrywanie i tak dalej. Zobacz, jest pięknie. Za chwilę wpadnie, spadnie deszcz. Siedzimy sobie, patrzę ci głęboko w oczy i jest sympatycznie. Niestety nie ma innej możliwości. To, co robimy, nazywa się teatrem. To nie jest film, to nie, nawet nie jest teatr telewizji. Ja, zespół TEATR NASZ, potrzebuje żywego kontaktu z widzem. I za tym oczywiście, jak wszyscy, którzy mówili, wypowiadali się na temat tego, co się dzieje, bardzo, bardzo, bardzo tęsknimy. Na razie mamy siebie. A za chwilę, mam nadzieję, że to wszystko się na tyle jakby, wiesz, unormuje, że przynajmniej dla wąskiego grona przyjaciół, znajomych, a też i widzów z czasem będziemy mogli prezentować nasze projekty.
Nie chcę mówić, że jesteś aktorem starej daty, bo mi też za chwilę po głowie. Tak swoją drogą ja w połowę rzeczy nie wierzę, które on mówi, a znam go latami i nie jestem w stanie go wyczuć <laughs> tak w stu procentach.
Słuchaj, nigdy mi tego nie powiedziałeś. Zbójem jesteś, dopiero trzeba było korony wirusa, żebyś powiedział, spojrzał mi głęboko w oczy. Możemy sobie pozwolić na żart, Paweł, wiesz, to, ta sytuacja jest taka, jaka jest. E, więc żart jest bardzo pożądany. E, powiem ci tak, tak, jestem już w takim wieku, że niestety przekładam bardziej kontakt osobisty niż na kontakt telefoniczny i to nie jest dla mnie, Paweł, to nie jest dla mnie. Ja chyba już schodzę z tej górki do tego, co było u, u moich podstaw, u mego źródła.
Znaczy aż do takich refleksji nie chciałem cię namawiać, <laughs> broń Boże prowokować. Nie no, trochę sobie oczywiście żartujemy, choć jest w tym też dużo prawdy, no ale takie są czasy, że sami próbujemy gdzieś się tam odnaleźć i sami próbujemy znaleźć też dla siebie miejsce, <laughs> żeby po prostu nie zwariować. Coś trzeba robić. Ale wracając do tego, że coś trzeba robić, no wy mimo wszystko, i tutaj nie było żartów, mieliście a, poezję przy stoliczku, a przy kawie, normalnie się próbujecie, co również widzimy podczas naszej rozmowy, więc rozumiem, że pełną parą przygotowujecie się do jakiegoś teatralnego wydarzenia i to teatralnego w dosłownym tego słowa znaczeniu. Na miarę oczywiście pandemii i pewnych ograniczeń, ale jednak kontakt z widzem.
Etap pierwszy zawsze przy dużym projekcie, tak zrobił Ryszard Gajewski-Gębka, analiza tekstu, łapanie odpowiednich e, intencji. Nauka zostawiła nas tak, że nie byliśmy rozproszeni, wy-, wykonując inne rzeczy, które normalnie wykonujemy w życiu. Także mogliśmy się skupić i teraz odbywają się próby, jestem po prostu w szoku, jak akt za aktem aktorzy wykonują, że tak powiem, to, co było w naszym założeniu, żeby ten spektakl postawić na nogi i pokazać go publiczności.
Andrzej Krukowski, bardzo Ci dziękuję.
Pawle, serdecznie Ci dziękuję, że znalazłeś czas. Bardzo mi miło, serdecznie Państwa pozdrawiam, życzę wytrwałości i do zobaczenia w teatrze. Dziękuję, Pawle.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.